Chciałbym serdecznie podziękować ojcom sukcesu. Przede wszystkim Radzie Miasta, panu burmistrzowi, na którego wniosek Rada podjęła uchwałę o przekazaniu działki pod budowę, no choć już nieodpłatnie, ale serdecznie dziękuję. Serdecznie chciałbym również podziękować wykonawcom, którzy bardzo sprawnie, terminowo, o dobrej jakości robotę odstawili, tu bym powiedział, no zgodnie z planem. Ja myślę, że to, co obejrzycie za chwilę, no, powiedzmy, zmotywuje Radę Miasta do podjęcia kolejnej uchwały o przekazaniu kolejnej działki. No, stosowny wniosek na ręce pana burmistrza został złożony. Krótko o budynku. No, budynek jest nowocześnie zaprojektowany, bardzo kameralny, energooszczędny, no, dwupiętrowy, dwadzieścia siedem mieszkań. Takich budynków w zasadzie deweloperzy nie budują. Jest to taki, myślę, rodzynek początkujący, osiedle zielone, jak zostało nazwane. W budynku znajduje się dwadzieścia siedem mieszkań, z których trzy są jednopokojowe, siedem trzypokojowych i siedemnaście dwupokojowych. Te mieszkania są w pełni opomiarowane, wszystkie media, licznik ciepła, wody, oczywiście okna energooszczędne, współczynnik przenikania poniżej jeden przecinek jeden. Nowoczesność przejawia się między innymi no, w zastosowanym oświetleniu klatek schodowych, LEDowe z czujnikami ruchu. Mamy się czym pochwalić i, i ludzie będą mieszkający tu zadowoleni, że będzie, będzie, będą niskie koszty eksploatacji. Budynek no, wokół został zagospodarowany, jak widać parkingi, tam i mini plac zabaw z piaskownicą dla dzieci również. Myślę, że no, będziemy mogli w jakimś tam czasie sprawdzić, czy to, co mówi jeden z radnych, że gazem taniej niż Kospec, no porównamy, powiedzmy, czy to jest prawda. Proszę Państwa, gmina miejska jest największym inwestorem mieszkaniowym w naszym mieście w dwudziestym pierwszym wieku. Licząc jeszcze socjalny budynek przy ulicy Chojnickiej, oddanych zostało ponad trzysta mieszkań. To jest ewenement, myślę, na skalę województwa w tak małym miasteczku taka ilość mieszkań. Myślę, że jest to też sukces spółki, która, mówiłem, osiem budynków oddała do użytku. W tym roku minęło piętnaście lat od jej powołania. Myślę, że Ci, którzy <laughs> uczestniczyli, a są tutaj w tym powołaniu, pan burmistrz, pan przewodniczący Rady Miasta, onegdaj piętnaście lat temu, nie żałują tej decyzji, że spółka została powołana do życia.
Zawsze w tradycji katolickiej Polski było, że od początku cokolwiek się zaczynało, było błogosławione i zaczynało się w imię Boga. Taki znak krzyża robił rolnik na ziemi, robił żniwiarz, młynarz, piekarz i ten, który chleb używał, a także ci, którzy wmurowywali kamień węgłowy pod budynki, aby one trwały i służyły mieszkańcom. Bardzo dziękuję za to zaproszenie. Pozdrawiam pana burmistrza, pana przewodniczącego i wszystkich państwa. Ta poświęcona woda niech nam osobiście, ludziom, którzy jesteśmy żywymi świątyniami Boga, przypomni przyjęty chrzest i wynikające z niego zobowiązania.
Bóg zapłać i księże porucznik. Ponoć pokutuje jeszcze gdzieś tam ten, ta idea, że T B S tylko na wynajem, że to nie jest na własność, albo że to taka pseudowłasność, proszę państwa. Mieszkania są no, autentycznie na własność, na pełną hipoteczną własność. Kawalerka jest Pokój z oddzielną kuchnią, a na piętrze jest trzypokojowe mieszkanie dla przykładu. Jest otwarte. Tak. Dalej budować. Ale kwestia, niemniej tu się dużo u nas buduje mieszkań w takich miasteczkach się nie buduje prawie, tak?